Kolejny tydzień i kolejne ciekawe wydarzenia z przeszłości, o których warto wiedzieć. W dzisiejszym odcinku przedstawię wydarzenia z tygodnia od dziewiątego do piętnastego listopada. Zapraszam. Rozpocznę od wydarzeń w Polsce i akcentu patriotycznego. jedenastego listopada to dzień, który wszystkim Polakom kojarzy się z jednym wydarzeniem. Dlaczego? Ponieważ właśnie jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Polska po stu dwudziestu trzech latach niewoli odzyskała niepodległość. Udało się to dzięki klęsce wojennej wszystkich trzech zaborców i dzięki temu, że naród polski utrzymał swoją tożsamość przez blisko dwa wieki niewoli. Dokładnie tego dnia nastąpiło zawieszenie broni walczących państw. Wówczas została proklamowana niepodległość państwa polskiego, a organizacja wolnego rządu została powierzona Józefowi Piłsudskiemu. Pozostajemy w klimacie wydarzeń państwowych, ponieważ kolejnym, które przygotowałam, są pierwsze w historii Polski wybory do Senatu. Odbyły się one dwunastego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. Senat pierwszej kadencji został wyłoniony w drodze demokratycznych wyborów. W Senacie zasiadło wtedy stu jedenastu senatorów. Okręgami wyborczymi były województwa oraz wydzielony okręg miasto Warszawa. Marszałkiem seniorem otwierającym pierwsze posiedzenie był Bolesław Limanowski. Sekretarzami zostali Bolesław Bielawski i Jan Woźnicki. W ówczesnych wyborach najwięcej mandatów uzyskał Chrześcijański Związek Jedności Narodowej. Na koniec wydarzeń z Polski literatura. trzynastego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku Władysław Reymont został laureatem Nagrody Nobla za powieść Chłopi. Co ciekawe, pisarz zgłaszany był do nagrody kilkukrotnie. Pierwszy raz w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku zgłosiła go Akademia Umiejętności w Krakowie. Kolejna próba miała miejsce rok później, gdy kandydaturę zgłosił członek Komisji Nagrody Nobla. Z pewnością wpływ na decyzję komisji miało ukazanie się przekładu Chłopów na język szwedzki. Niestety z powodu ciężkiej choroby Reymont nie mógł jej odebrać osobiście. W jego imieniu odebrał ją polski poseł Alfred Wysocki. Laureat otrzymał czek na sto szesnaście tysięcy siedemset osiemnaście koron, co stanowiło równowartość dwustu pięćdziesięciu sześciu tysięcy dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu ówczesnych polskich złotych, dyplom oraz medal ze szczerego złota. To wszystko, jeśli chodzi o Polskę. Przejdźmy teraz do wydarzeń na świecie. Na początek coś dla fanów piłki nożnej. Czy wiecie, kiedy odbył się pierwszy mecz o stawkę? Dokładnie jedenastego listopada tysiąc osiemset siedemdziesiątego pierwszego roku. Wydarzenie zostało nazwane Pucharem Anglii w piłce nożnej. Chociaż pierwsze rozgrywki nie wzbudziły większego zainteresowania klubów i ich kibiców, to już kilka lat później Puchar Anglii stał się jednym z najważniejszych wydarzeń sportowych w kraju. Pierwszą bramkę w historii rozgrywek zdobył Jarvis Kenrick, a jego drużyna wygrała ostatecznie spotkanie trzy do zera.
Zmieniamy temat na medycynę. Powszechnie wiadomo, że ludzie różnią się między sobą grupami krwi. Jednak jak doszło do ich odkrycia? Otóż czternastego listopada tysiąc dziewięćset pierwszego roku austriacki patolog i immunolog Karl Landsteiner odkrył grupy krwi A, B i zero. Przeprowadził on szereg doświadczeń. Początkowo badał własną krew oraz próbki pobrane od pięciu swoich współpracowników. Doszedł do wniosku, że surowica krwi normalnego człowieka jest w stanie zlepiać czerwone krwinki innych zdrowych organizmów. Po serii badań stwierdził trzy typy krwinek i na tej podstawie ustalił grupy krwi. Pozostajemy w tematyce medycznej. Zapłodnienie in vitro jest metodą coraz częściej wykorzystywaną we współczesnej medycynie. Czy wiecie, kiedy doszło do pierwszego takiego zapłodnienia? Dokładnie dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku w Wielkiej Brytanii. Dokonał tego Robert Edwards z Cambridge. Po dziesięciu latach badań nad rozrodem w warunkach laboratoryjnych Edwards przeprowadził próbę na człowieku. I tak w lipcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku na świat przyszła Louise Brown. Po kilku latach dzięki tej samej metodzie urodziła się jej siostra Natalie. Obie mają już potomstwo poczęte drogą naturalną. W dwa tysiące dziesiątym roku za stworzenie metody zapłodnienia in vitro Robert Edwards otrzymał Nagrodę Nobla w dziedzinie fizjologii i medycyny. Na koniec, jak zwykle, przegląd ważnych i interesujących osób, które urodziły się w dniach od dziewiątego do piętnastego listopada w przeszłości. dziesiątego listopada tysiąc czterysta osiemdziesiątego trzeciego roku urodził się Marcin Luter, niemiecki reformator religijny, teolog, inicjator reformacji oraz współtwórca luteranizmu. Jest autorem słynnych dziewięćdziesięciu pięciu tez potępiających sprzedaż odpustów. Impresja Wschód Słońca to tytuł obrazu, od którego wzięła się nazwa impresjonizm. Jego autorem jest Claude Monet, który urodził się czternastego listopada tysiąc osiemset czterdziestego roku w Paryżu. To wszystko na dziś. Jeśli chcielibyście dowiedzieć się więcej na temat życia reformatora religijnego i najbardziej znanego malarza impresjonizmu, odwiedźcie kanał WikiVid Osobistości. Do zobaczenia!